Halo, halo, jak się czujesz? Mam nadzieję, że dobrze, że jesteś gotowy, żeby otworzyć razem ze mną Boże Słowo. Chciałabym Cię zaprosić dzisiaj do kolejnego słowa, które dotyczy Jezusa, który jest objawiony w każdej księdze biblijnej. Ostatnio o tym Bóg mi cały czas przypomina i jakby wskazując, żeby nie czytać cały czas tych samych wersetów, tych samych historii, tych samych ksiąg biblijnych, tylko żeby szukać Go wszędzie, żeby mieć takie świeże objawienie tego, kim był Jezus, co On dla nas zrobił um, i co, co się dzieje, kiedy mamy z Nim relację głębszą. Właśnie, żeby czytać o Bogu w każdej księdze. Dlatego dzisiaj wybrałam taki werset z Ewangelii Łukasza, dwudziesty czwarty rozdział, dwudziesty siódmy werset. I zaczynając od Mojżesza i wszystkich proroków, wykładał im, co było o nim napisane we wszystkich pismach. I to jest takie y, bardzo dobitne potwierdzenie y, tej tezy, którą cały czas tutaj próbuję przedstawiać, że Jezus jest objawiony w unikalny sposób, w różny sposób, w ciekawy sposób, taki nietypowy, w różnych księgach biblijnych. Ostatnio czytaliśmy Księgę Izajasza i tam jest naprawdę multum proroctw i objawienia dotyczącego Chrystusa. Ale, ale nie jest również, nie, nie, nie jest to jedynie Izajasz, tak? Nie jest to jedynie Izajasz. Ten werset, który teraz czytamy, jest wypowiedziany, to są słowa wypowiedziane przez Jezusa do swoich uczniów zaraz po zmartwychwstaniu, kiedy do nich przyszedł, kiedy przybiegły kobiety powiedziały mu, opowiedziały im o tym, że Jezus zmartwychwstał, nie chcieli im wierzyć. No bo co to te kobiety mogą wiedzieć? Pewnie jakieś emocje je poniosły. I chociaż Jezus im wcześniej o tym mówił, że zmartwychwstanie, więc powinno to potwierdzić ich przypuszczenia, to nie chcieli wierzyć. Jezus przychodzi do nich i napomina ich, że są gnuśnego serca, że nie chcą wierzyć w to, co mówili prorocy, to, to co On im wcześniej mówił. A przecież, a przecież, czy Chrystus nie musiał tego wycierpieć, by wejść do swojej chwały? I mówi im właśnie, że, że już od Mojżesza i przez wszystkich proroków zaczął im wykładać, co było o nim napisane we wszystkich pismach. Czyli, czyli Jezus, po pierwsze, czego się tutaj dowiadujemy? On dokładnie wiedział, kim jest, miał objawienie tego, kim jest i co ma zrobić. Dlaczego? Skąd miał to objawienie? Bo czytał pisma, bo znał pisma. Jezus sam znał pisma i dlatego wiedział, kim jest i co ma zrobić dokładnie. To jest, to jest genialna wskazówka, bo my często nie wiemy, kim jesteśmy, nie wiemy, dokąd zmierzamy, nie znamy swojego powołania, nie znamy tego swojego miejsca na ziemi, bo nie czytamy pisma, bo nie czytamy pisma, które Bóg nam dał.
Nie znamy Słowa Boga i dlatego nie wiemy, kim jesteśmy, nie wiemy, kim jest Bóg. A to mnie ciągle zdumiewa, kiedy w naszej szkole Pasji i Wizji mm, trafiają osoby, które nadal nie wiedzą, że jest podział na Stary i Nowy Testament, nadal nie wiedzą, jak się czyta Biblię, dopiero zaczynają, stawiają swoje pierwsze kroki. I z jednej strony rozumiem to, że jeżeli ktoś chce odnaleźć swoje powołanie, to, to, to musi być jakiś tam pierwszy krok czy drugi krok i jest zawsze ten jakiś początek, ale z drugiej strony, człowieku, zacznij sam czytać Słowo Boże. Um, oczywiście taka szkoła jak moja pomaga w tym i, i przyspiesza pewien proces, inspiruje, daje pewne narzędzia, ale jeżeli sam nie zaczniesz tych poszukiwań, sam z siebie, każdego dnia otwierając Boże Słowo, to żadna szkoła tobie nie pomoże, żaden nauczyciel, żaden filmik na YouTubie tego za ciebie nie zrobi. Po prostu to jest odpowiedzialność każdego z nas. Szkoły, filmiki, konferencje, książki są wspaniałe dla osób, które same szukają, same się rozwijają, same próbują, poświęcają czas, a nie dla kogoś, kto tego nie robi. I dlatego potrzebujemy, potrzebujemy znajdować Jezusa w każdej księdze, potrzebujemy studiować to Słowo, tak jak Jezus, który wiedział dokładnie, co ma zrobić, nie dał się zwieść, nie dał się przez diabła oszukać, nie wybrał drogi na skróty, nie, nie dał się wytrącić z tego powołania, nie dał się zniechęcić. Dzięki temu my jesteśmy tutaj teraz żywi, nawróceni, pełni Ducha Świętego i zmierzamy ku życiu wiecznemu. Zwyciężył i my jesteśmy przez to zwycięzcami. Właśnie dlatego, że On był zanurzony w Słowie, On był zanurzony w Pismach. Nie polegał jedynie na ponadnaturalnych objawieniach, tak jak niektórzy myślą, że Jezus po prostu taki chodził natchniony cały czas, jakby miał radar w głowie i oczywiście Duch Święty był w nim i mu pokazywał pewne rzeczy, ale odnosił się do pewnej, pewnego fundamentu, który został w nim położony przez Pisma. Przez Pisma. Przez to, że Jezus czytał Pisma. Przez to, że Jezus był, e, wybudował swój sposób myślenia na tym, jak mówił do niego Bóg właśnie przez spisane Słowo. To jest błogosławieństwo dla nas, że mamy spisane Słowo. Bóg może prowadzić każdego, nawet jeżeli nie ma dostępu do Biblii. Ale jeżeli ten dostęp jest, to traktuj to z szacunkiem. Poświęcaj temu czas. Nie myśl sobie, że przyjdzie sen i w ponadnaturalny sposób, bez twojego wysiłku żadnego, będą się działy rzeczy. Czasami tak jest, że Bóg daje nam prezenty w postaci braku wysiłku i po prostu daje coś z nieba. Ale jeżeli jesteś arogantem, bo masz czas, a nie poświęcasz go Bogu, masz siły, a poświęcasz te siły na inne rzeczy, a nie na szukanie Boga, to nie myśl sobie, że Bóg coś dla ciebie będzie robił. Bo to znaczy, że przez całą swoją postawę pokazujesz, że ty Boga nie chcesz i nie chcesz tego objawienia. Więc ja widzę, bardzo dużo jest arogancji wśród chrześcijan. Bardzo dużo jest takiego myślenia, że Że coś mi się należy, że ja już jestem zbawiony, ja już, nie wiem, chodzę do kościoła, czy nie wiem, coś tam myślimy o sobie. Wydaje nam się, że już jest dobrze z nami, a wcale nie jest dobrze z nami. Musimy cały czas mieć to poczucie, że, mm, że dopiero zmierzamy. Musimy z drżeniem sprawować swoje zbawienie, być wdzięczni Bogu każdego dnia, być pokorni, wiedzieć, że nic nie wiemy, wiedzieć, że dopiero zmierzamy, korzyć się przed Bogiem, korzyć się przed Bogiem. I ja wiem, że to, tego nie można uzyskać przez to, że ja teraz powiem, kurzcie się, ukurzcie się, w ogóle co to za czasownik. I będziemy się korzyć, tak? Tak to się nie dzieje, bo to Duch Święty dzia- działa w nas, ale Duch Święty też odwołuje się, pamiętacie to słowo, że Duch, który przyjdzie, Pocieszyciel, On przypomni wam to, co wam mówiłem. Duch Święty przypomina, to znaczy, że my wcześniej musimy wiedzieć coś i Duch dopiero przypomni. Więc um, dlatego słowo, dlatego każdego dnia słowo otwieramy, yy, kładziemy ten fundament, żeby On mógł się do czegoś odnieść, żeby mógł nam pokazać też, objawić, yy, tak jak objawił swoim uczniom, że w każdej księdze, w pismach było o nim napisane. I to, co się wydarzyło w jego życiu, nie było przypadkiem, nie było wolą złych ludzi, och, niedobrzy ludzie zabili, zamordowali Jezusa. Nie, to wszystko było wcześniej objawione, było częścią jakiegoś planu i zrozumienie tego planu pozwala nam dobrze podejmować decyzje. Tato, daj nam głód Twojego słowa, daj nam takie pragnienie, które miał Twój Syn, który chodził tutaj wśród nas kiedyś na tej planecie, który szukał Ciebie, który pragnął kontaktu z Tobą, pragnął rozumieć Twoje sposoby działania i dlatego studiował Twoje słowo, studiował pisma, które objawiały mu e, Twoją wolę, objawiały to, co ma zrobić w przyszłości, to, kim był, to, jaka jest jego misja, to, co było słuszne i, i zbawienne dla nas do zrobienia. I on miał siłę, żeby to potem wypełnić, ponieważ był ugruntowany na słowie. I my też chcemy mieć taką powagę w sobie, takie, takie zrozumienie, że chcemy znać to słowo, że ono jest drogie dla nas, że będziemy go szukać każdego dnia usilnie, tak żeby to słowo mogło nas kształtować, żeby mogło nas zmieniać, poprzycinać, czy rozciągnąć właśnie, czy jakoś rozbudować w kwestiach, w których jesteśmy za mali. Pragniemy mieć właśnie chęć do czytania słowa i zrozumienie, jak ważne jest to, jak wspaniałe jest to, jaki to jest przywilej, że Ty do nas mówisz. Chcemy, chcemy w ten sposób żyć. Modlimy się w imieniu naszego Pana, tego słowa, które zostało wcielone, które było skuteczne, które było zbawienne i które było uzdrawiające. Amen.
Okej, kochani, okej. Dobry czas. Gorąco się już robi, powoli będę kończyła. Yy, przytulam Was bardzo serdecznie i cieszę się, że jesteście miłośnikami słowa. To jest bardzo, bardzo ważne również dla mnie, że, że mogę obracać się wśród takich ludzi. To jest dla mnie bardzo cenne, że mogę kręcić filmy o tak głębokich treściach i spotykać się z ludźmi, którzy też takie głębokie rzeczy lubią. Wow, po prostu to jest mega, mega fajne. E, tak więc pozdrawiam Cię, drogi mój człowieku. Do zobaczenia jutro. Trzymaj się.